Jeżeli chodzi o naszą odporność, jest kilka elementów, o których możemy pamiętać. Nie ma nigdy gwarancji, że one totalnie nam pomogą, zabezpieczą przed wirusem, ale to są elementy, które mogą nam pomóc. Podstawowym takim elementem jest dobra dieta, zróżnicowana, bardzo kolorowa, bogata w owoce, warzywa, może nawet bardziej warzywa niż owoce. Drugim takim elementem jest dobry sen. Kolejnym elementem jest stres. Powinniśmy, chociaż czasy może są stresujące, ale powinniśmy spróbować zbudować taką swoją strefę komfortu, która spowoduje, że i nasz układ odpornościowy będzie czuł się trochę lepiej. Badania naukowe też mówią o tym, że pewne elementy naszej diety, które możemy też dostarczyć za pomocą suplementacji, również mogą mieć wpływ na układ odpornościowy. Takimi elementami są na przykład witamina D, po części witamina C, która w ekstremalnych warunkach udowodniono, że skraca na przykład czas przeziębień. To może być cynk, echinacea. Udowodniono w badaniach również naukowych, że czarny bez może mieć wpływ na nasz układ odpornościowy. Natomiast pamiętajmy, że to są rzeczy, które mogą nas wspomagać, nigdy nie zastąpią leczenia i zawsze też starając się wzmacniać naszą odporność, czy też szukając sposobów na to, żeby poprawić swoje funkcjonowanie, powinniśmy się przede wszystkim wsłuchiwać w komunikaty Ministerstwa Zdrowia, WHO, czyli oficjalnych organizacji, które w tym momencie zajmują się monitorowaniem sytuacji epidemiologicznej.